Dobrze, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prosty gradient w Paincie. Musimy, nie trzeba, ale polecałbym bardziej jakiś kwadratowy wymiar. Ja mam 608 do 608. No dobrze, lecimy. Musimy mieć dowolny kolor. Ja wybrałem czerwony i później coraz to ciemniejsze. Tutaj musimy utworzyć, tu znaczy się i tutaj mamy gotowy, tu i tutaj i czarny. No dobrze, zaczynamy. Mniej gadania, więcej painta. Czerwone i wypełniamy. Teraz to. No dobrze. Powiem Wam, że po gradiencie zrobimy sobie logo Windowsa. Zobaczycie efekt końcowy tego gradientu. Jeśli zostaniecie do końca tego filmu, to zachęcam, bo efekt jest wow tego wszystkiego, co dzisiaj zrobimy. No dobrze, teraz mamy takie coś. Klikamy zmień rozmiar, piksele i odznaczamy to i tu wpisujemy 1. Dobrze, teraz mamy coś takiego. Znowu to robimy. To znowu, tylko że tu wpisujemy 608 jak na początku. Tadam! Podoba się efekt? Mam nadzieję, że tak. Bo teraz lecimy z następną sztuczką, czyli logo Windowsa. Central. A, dobrze. Ja wejdę sobie w wyszukiwarkę, ponieważ nie do końca wiem, jak wygląda takie logo Windowsa kolorowe. No wystarczy. Dobra. Ok. Bierzemy linię. Bierzemy kolor czerwony, jak tam było. Czerwona taka tu linia, nie więcej. Teraz niebieska. Dobrze, teraz tu bierzemy zieloną, żółtą, a przepraszam, zieloną tu odklikamy.
I żółta. No dobrze, teraz należy tutaj nacisnąć na strzałkę i włączyć zaznaczenie przezroczyste. Ja już mam włączone zaznaczenie prostokątne i sobie to zaznaczamy. Przytrzymujemy teraz, to jest ważne, przytrzymujemy klawisz Shift i lewy przycisk myszy. I teraz patrzcie, coś takiego. I to jest nasze logo Windowsa. Tutaj trochę nie wyszło. Jak komuś nie wyszło, jak w tym momencie mi, można domalować. Nic nie szkodzi. Czekajcie, ja ładniej to domaluję może. No dobra. Taki jest tego efekt. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Teraz sztuczką będzie magiczny pędzel. Ja to skasuję. Teraz robimy proste koło i dzielimy to koło na ćwiartki. Równe, nie więcej. No coś takiego. Wypełniamy kolory. Jakimi dowolnymi kolorami? Dosłownie. Ja wezmę sobie takie kolory. No dobrze, to są moje kolory. Teraz, jak mamy włączone zaznaczenie przezroczyste, to znowu zaznaczenie prostokątne i zaznaczamy. Tym razem znów to samo, to jest również ważne, przytrzymujemy klawisz Shift. Shift i poczekajcie i popatrzcie i malujemy. Opa, popatrzcie, jakie pięknie to wygląda. Dobrze, teraz następną sztuczką będzie napis 3D. Okej, dobra, teraz musimy, jeśli chcemy zrobić napis 3D, po prostu robimy napis i pisze nam, i piszemy. Okej, trochę sobie pomniejszę na 22. No dobrze. I teraz tym razem znowu musimy mieć włączone zaznaczenie przezroczyste, zaznaczenie prostokątne, zaznaczamy i po raz kolejny przytrzymujemy Shift i lewy przycisk myszy i robimy. Takie nietypowe kolory trochę nam wychodzą, ale to nieważne.
No popatrzcie, możemy robić dowolne. O, patrzcie. Dosłownie dowolne. No dobrze, ja już powoli się z wami żegnam. To cześć, cześć, trzymajcie się. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu i łapeczce w górę. No to hej.